Teren ten został objęty przez destruktorów. Co? To nie jest etap trzeci. Arena City, odcinek 18. Co to ma znaczyć? Nie wiem, panie. Zaraz się tym zajmiemy. Chronić księżniczkę. Nie, Paul, ty masz chronić mnie. Dobrze, panie, to kogo wysłać? Wymyśl coś. Ach, to oj, Soldier! Spidey! I Wamptym. E? Turniej chwilowo jest zatrzymany. E? Terroryści! Jak? Zasilanie padło. Dobrze. A co tu tak ciemno? Zasilanie padło! Dzień dobry, jestem Todd. Przeciwność bania się. To właśnie możecie zrobić. Jestem Todd. Kto? Todd. Spokojnie, nie zrobię wam krzywdy. Przyszedłem was zaprosić do wspólnej ucieczki, a raczej do obalenia Vangelisa. My, destruktorzy, można powiedzieć, że jesteśmy armią rewolucjonistów. Co? Tutaj jest ruch oporu, prawda? No właśnie. Chcielibyśmy, byśmy połączyli siły. Więc proszę was, pozostali zawodnicy, również to zróbmy. Powalmy Vangelisa. To nie jest dobra osoba. Paul! Już, już! A dlaczego niby mamy ci zaufać? Cóż, Vangelis? Nie, po prostu skąd mam wiedzieć, że naprawdę jesteś przeciw niego, a nie jesteś kolejną jego intrygą? Cóż, to on wysłał za nami tylu arystokratów! No cóż, po pierwsze, Vangelis chce obudzić duszę Jebediasza, który był jednym z czołowych szefów biznesu w Dorado. Cóż, Jebediasz nie żyje, prawda? Ale jego czaszka się zachowała. I Vangelis mają w swoim biurze. Chce ożywić duszę Jebediasza, żeby ten ożył. Jebediasz był potężnym czarnoksiężnikiem, niestety gdy umarł, jego cała siła opadła i skończył jak skończył w Dorado. No, wtedy otworzył swoją własną fabrykę, stworzył protę. No i pewnie dzięki temu tu wszyscy jesteście, prawda? Dzięki Jebediaszowi. W sumie prawda. No właśnie, musimy powstrzymać Vangelisa, żeby nie obudził Jebediasza. Jeżeli go obudzi, będziemy mieli poważne kłopoty i poważnego wroga. Dla przypomnienia, Jebediasz wygląda tak. Czy nigdy was nie zastanawiało, czemu taki sobie szkieletek ma w swoich armiach na przykład pana Rexa Defista i ten mu wiernie służy? W sumie to nie. No właśnie, bo za życia był szanowanym człowiekiem.
Pan Dżebediasz 5 razy trafił do eteru i 5 razy z niego wyszedł, ale w końcu został pokonany na zawsze. Po prostu miał 6 żyć. O. Pomóżcie nam i pokonajmy razem Ewangelista i powstrzymajmy go przed obudzeniem Dżebediasza. Stać! Nie słuchajcie tych bredni, pan Ewangelista taki nie jest. O? O? O, to jest Soldier, jego lewa ręka. Nie nazywaj mnie tak po poprańcu. Ale dlaczego on chce obudzić Dżebediasza? Ach. Dobra, słuchajcie wszyscy. Destruktorzy przejmują to całe pomieszczenie. Powiedzcie, czy chcecie, żeby Dżebediasz znowu żył? Tak jak przed 53 laty? Jesteśmy z tobą. My też! Nam to wisi, prawda? No tak niezbyt. Możesz liczyć też na moją pomoc. Cóż, Ewangelista nas przyjaciel. Rozumiem, że teraz będziemy dzielić na frakcje, rozumiem. A róbcie co chcecie. Dopóki się nie obudzicie z ręką w nocniku, to macie wolność wyboru. W drogę!